Dobra, no to jesteśmy co prawda z lekkim poślizgiem, ale dzisiaj z Markiem Magierą przy okazji e, trochę prawdy siatki, trochę asów e, kaczor, nie wiem jak to tam nazywać, nieistotne. Tak czy inaczej jesteśmy po pierwszym meczu, meczu otwarcia. No właśnie, jakie są twoje pierwsze wrażenia, Marku?
Dzień dobry wszystkim. Bardzo dobre. Tak jak rozmawialiśmy sobie na temat tego wszystkiego, co się może wydarzyć podczas tego mundialu u nas w Polsacie Sport, to muszę powiedzieć, że nic się nie zmieniło od tego czasu, że ten pierwszy mecz to był mecz klucz, mecz otwarcia, który trzeba było wygrać. Nawiązywaliśmy troszeczkę też do czasów twojej reprezentacji z dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie mieliśmy wszystko w swoich rękach na inaugurację dwa do zera z Japonią, porażkę dwa do trzech, gdzie tak naprawdę my sobie utrudniliśmy bardzo mocno życie tym pierwszym spotkaniem, a Japonkom otworzyła się autostrada do medalu, do strefy medalowej i z tego co pamiętam, to one rzeczywiście na trzecim miejscu wtedy skończyły te mistrzostwa świata, zaliczyły kapitalny turniej, później z bagażem takich świetnych doświadczeń pojechały na Igrzyska Olimpijskie do, do Londynu.
No tak, to prawda.
Na tej bazie też zbudowały całą jakby pozycję swojej japońskiej siatkówki. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ta japońska droga powtórzyła się w przypadku naszej reprezentacji, żebyśmy dotarli do strefy medalowej. Ja wiem, że się Państwo może teraz uśmiechną, ale humory mamy dobre po tej inauguracji.
My jesteśmy wiecznymi optymistami, także zawsze będziemy w to brnąć.
Tak, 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 tak. Dokładnie tak. I, i tej wersji się trzymajmy. I ostatni raz nawiążę do dwa tysiące dziesiątego roku, bo wy wtedy wracałyście z poczuciem ogromnego niedosytu, niezadowolenia z tego dziewiątego miejsca, bo oczekiwania były zdecydowanie większe. Ja powiem tak. Przed meczem z Chorwacją dziewiąte miejsce na tych mistrzostwach świata ja bym brał w ciemno. Natomiast po meczu z Chorwacją już tego dziewiątego miejsca w ciemno bym nie brał. Chciałbym więcej i chciałbym, żebyśmy znaleźli się w ósemce.
Ja też bym chciała, żebyśmy się znaleźli w ósemce. Nawet mówimy o tym, że może by się udało gdzieś dalej zajść, ale nie będziemy wybiegać w przyszłość. Na razie jeszcze chcemy pomówić o tym, co było w Arnhem. Jakie były twoje odczucia odnośnie tych dwóch meczów równolegle? Bo okej, o siatkówce porozmawiamy też jeszcze za chwilę, ale dla mnie to było doświadczenie, które zresztą też komentując później kolejne mecze, no nie jest do końca właściwe i ja nie jestem orędowniczką tego, żeby w kolejnych mistrzostwach też grać w takim stylu, że na jednym stadionie trzy mecze równolegle, bo jednak, no okej, to nie jest może tenis, że nie trzeba takiej totalnej ciszy, ale same dziewczyny mówią, że gdzieś tam w jakichś ważnych momentach, czy w ważnych spotkaniach, kto wie, może w tym meczu Turcji z Tajlandią też to miało ogromne znaczenie, że gdzieś tam coś się nakrywało i komuś coś przeszkadzało.
Mam dokładnie takie samo zdanie, tym bardziej, że porozmawiałem chwilę z Asią Wołosz też na lotnisku, bo mieliśmy akurat taką możliwość. Trzy godziny czekaliśmy w kolejce, żeby się odprawić. Takie czasy teraz w Europie. No ale wszystko szczęśliwie się skończyło. Mnie to irytowało, jak siedzieliśmy na stanowisku komentatorskim, że patrzymy na akcję, a w słuchawkach słyszymy coś, co jest z innej bajki, dzieje się za naszymi plecami. Tam też schodzili się Holendrzy, ich było bardzo dużo na meczu Holenderek. No i te odgłosy dochodziły. No a ludzie od nas z Polski, którzy oprawiali ten nasz polski mecz, robili wszystko, żeby jednak na tym boisku było głośniej. W pewnej chwili zrobiło się tak głośno, że ja czasami nie słyszałem, co ty mówisz, bo mi głos uciekał w słuchawkach i musiałem się domyślać.
A ja siebie nie słyszałam, tak.
Natomiast najważniejsze jest to, że, że udało się wygrać to spotkanie, ale absolutnie też jestem zwolennikiem tego, żeby owszem, niech będzie stadion, niech będą trzy boiska, ale poczekajmy na zakończenie jednego meczu. No bo to też absurdalna sytuacja. E, chyba tam była piłka dwadzieścia dwa piętnaście, a tam na drugim boisku jest odgrywany hymn, prawda?
Tak.
No to coś tu, coś tutaj nie gra.
No, wiadomo, że jednak myśląc o swoim hymnie narodowym chcemy, żeby ten moment był uszanowany, tak? To oczywiście zrozumiałe.
Oczywiście.
Troszkę wracając do tego spotkania, dla mnie wyróżniającymi się postaciami były zdecydowanie środkowe. Podobało mi się to, jak Asia Wołosz prowadziła to spotkanie, też rozrzucając na różne możliwości, tak? Pierwszą linię, drugą linię uruchamiając, tak jakby chciała zaangażować wszystkie zawodniczki. I jakie ty masz odczucie? Czy to jednak środki, czy gdzieś tam poszukałbyś kogoś innego, kto w twoim przekonaniu zaistniał w tym spotkaniu?
Środki zdecydowanie i ja bym nawet głęboko nie szukał e, dalej niczego, bo nie znajdziemy, choćbyśmy bardzo chcieli. E, ja powiedziałem na koniec transmisji, że mecz zakończyła najlepsza zawodniczka spotkania Kamila Witkowska i jak sobie obejrzałem powtórkę, to się tylko utwierdzam w przekonaniu, że tak rzeczywiście było. E, swoje dołożyła Agnieszka Korneluk. E, ja bym prosił tylko Asię Wołosz, może nas obejrzy, żeby jak najczęściej na początku spotkania dawała do Agnieszki piłki do ataku, żeby ona wreszcie trafiła raz, a dobrze w boisko, bo wtedy jak już raz trafi, to jej idzie. I to też mecz z Chorwacją pokazał. Co do Magdy Stysiak, to myślę, że ona zagrała tak sobie ten mecz, natomiast wa- kilka ważnych punktów zdobyła.
Ale myślę, że tutaj też trzeba powiedzieć, że tak, trzeba powiedzieć, że to też dla niej jest pierwszy mecz podczas Mistrzostw Świata, też duże obciążenie, powrót po kontuzji, spodziewała się, że wszyscy jednak będą wiedzieli, że trzy czwarte piłek będzie do niej, do niej kierowanych i tutaj też zespoły różne będą się przygotować najpierw na nią, a potem na całą resztę zespołu.
Jasne. Oczywiście, co nie zmienia faktu, że zagrała przeciętnie, po prostu zwyczajnie.
Tak, myślę, że Magda sama też o tym wie i...
Myślę, że jeżeli chodzi o przyjmujące, to na pewno był taki moment, że Oliwia Różański wzięła ciężar gry w ataku na swoje barki i to było fajne. Zuzanna Górecka miała przede wszystkim przypilnować przyjęcia, też nie zawsze się to udawało, ale było w miarę stabilnie. Natomiast Maria Stenzel swoje w obronie zrobiła, też jej tam ze dwie, trzy piłki w przyjęciu chyba uciekły, no ale to nie da się na stu procentach grać, umówmy się. A co do Joanny Wołosz, to ja mam takie zdanie, bo wszyscy oczekują od niej nie wiadomo czego, natomiast ja bym zwrócił uwagę na taki aspekt, że kiedy był ważny moment trzeciego seta, kiedy goniliśmy wynik, ona trzymała się przygotowanej taktyki, to było widać. Często wykorzystywała zawodniczki w kontrze w drugiej linii, a to ćwiczyliśmy dość dokładnie także w meczach sparingowych. Nie szykowała się na, przepraszam za wyrażenie, łatwiznę i podwieszanie piłek do Magdy Stysiak tylko, ale wiedziała, że ma też w obwodzie zawodniczki, które mogą jej pomóc.
Mhm.
I to jest wielkie doświadczenie, z którego nasza reprezentacja absolutnie powinna korzystać. Aśka może grać lepiej w naszej reprezentacji.
Ale żeby grała lepiej, to lepiej muszą grać zawodniczki wszystkie wokół niej, bo to jest sprawa najprostsza i to, na co ona sobie może pozwolić w klubie, niekoniecznie może sobie pozwolić w naszej reprezentacji, bo nie ma takich wykonawczyń jak u siebie w klubie.
No właśnie.
No i życia nie oszukamy, nie będziemy czarować rzeczywistości, taka jest prawda. Natomiast fajnie, że tak jak mówię, mecz z Chorwacją pokazał niektóre elementy już po tych sparingowych meczach, które widzieliśmy, pracują na troszeczkę wyższym poziomie.
Zdecydowanie tak. Mnie jeszcze w tym spotkaniu podobało się, jak reagował Lavarini i wprowadzał podwójną zmianę. I to też było widać na turnieju w Napolu, że będzie chciał takie zmiany wprowadzać.
O właśnie,
Natomiast no, ta dla nas konkretna podwójna zmiana okazała się być kluczową, szczególnie w tej trzeciej partii.
strzał w dziesiątkę, spokój Katarzyny Wenerskiej przy wyborach na kontrach, to co ona tam musiała powystawiać, bo to nie było rozegranie, piłka gdzieś się tam spadała na piąty, szósty metr, prawda? Raz w lewą stronę, raz w prawą i, i, i to wyglądało dobrze, dołożyła asa serwisowego. Fajnie Monika Gałkowska skończyła dwie akcje, takie trudne piłki, natomiast ja odnoszę nieodparte wrażenie, że Monice cały czas brakuje takiej pewności siebie pozytywnej, że idziesz na tej prawej stronie, no to sama wiesz jak jest, no musisz przyłożyć tą piłkę, a nie w ostatniej chwili się wycofywać, szukać jakiejś kiwki, jakiegoś dziwnego zagrania. Monika, ile tam masz, to jedziesz po zewnętrznej, można piłkę wybić i nie ma żadnego problemu, ale zmiana podwójna na, na plus, też pojedyncze wejście Moniki Fedusio bardzo fajne, także tu się wszystko zgadza.
Jedziesz, tak. Zdecydowanie muszę się przyłączyć do tego, co powiedziałeś. Mnie się podobało przede wszystkim, że okej, może nie mówisz, że nie z pełną siłą Monika Gałkowska tam w niektórych atakach, ale najważniejsze, że odważnie, że nie wstrzymuje ręki. To jest też to, co jest istotne. No i nawet jak się tam zdarzył jeden błąd, to się jakoś tam nie poczuła, że ojej, co to będzie w kolejnej akcji, tylko wręcz była gotowa na to, żeby może mocniej, może właśnie jeszcze odważniej w tej kolejnej akcji i właśnie do takiej odwagi namawiamy. Myślę, że nie ma co więcej rozmawiać na temat tego meczu, który już był, bo przed nami kolejne ciekawe spotkania, a to jedno z ciekawszych, myślę, już we wtorek, bo przecież Tajki, które no, niewątpliwie największą sensację do tej pory sprawiły podczas tego turnieju Mistrzostw Świata, dopiero trzeci dzień, a już mamy wynik, gdzie to Turczynki, które są faworytkami gdzieś tam do jednej, do czwórki może nawet, czy do ósemki, no poległy w tym pierwszym spotkaniu. Ja powiem szczerze, że troszkę się tego spotkania obawiam w kontekście tego, że to jest bardzo szybka siatkówka i mam nadzieję, że nasze panie, szczególnie na środku, będą tutaj biegały na tyle czujnie, żeby zdążyć do tego bloku, mimo że już Liga Narodów pokazała, że może być to faktycznie bardzo ciekawy i bardzo szybko grający, dokładny i precyzyjny zespół.
Tak może być, natomiast my też mamy w pamięci wygraną w Lidze Narodów z Tajkami trzy do dwóch po takim dramatycznym meczu, tylko że musimy wrócić do bazy i wziąć poprawkę na to, że wtedy w tajskim obozie pojawił się dość duży problem z koronawirusem i może nie wykluczył z gry wszystkich zawodniczek, natomiast nie ma co ukrywać, że one wtedy były dość mocno osłabione, bo też nie mogły potrenować normalnie i I my mieliśmy wtedy przewagę właśnie w tym, że, że zdrowotnie wyglądaliśmy dużo lepiej.
Covidowy.
Takie mecze jak Turcja, Tajlandia na Mistrzostwach Świata się zdarzają. Ja tego meczu, przyznam się szczerze, jeszcze nie widziałem, bo wracaliśmy akurat z Amsterdamu wtedy, kiedy on był rozgrywany.
Mhm.
Natomiast przygotowując się do meczu, który będziemy komentować, Polska-Tajlandia, ja już mam przygotowany taki skrót ciekawy tego spotkania z Tajkami, a jak będę miał czas, to obejrzę całe spotkanie i to pewnie nie raz, więc wtedy będę mógł coś więcej na ten temat powiedzieć. Co do Turcji, wiesz, ja po tym turnieju w Neapolu, gdzie przegraliśmy z tymi Turczynkami jeden do trzech, to już nie jest ta Turcja, która była kiedyś. Tam czegoś mi brakuje. Nie wiem, czy to zmęczenie materiału, że cały czas te same zawodniczki występują już od kilku dobrych lat. Nie ma dopływu świeżej krwi. Karakurt, która punktuje cały czas, jest w zasadzie jedyną zawodniczką, na którą trzeba tam zwracać szczególną uwagę, jeżeli chodzi o ich aspekt ofensywny. Też widzę tutaj w statystykach, że ona wypadła, no tak jak to ona wypada, czterdzieści cztery procent, ale czterdzieści jeden ataków, tak, plus dziewiętnaście ratio, czyli bardzo dobrze to wszystko wyglądało. I myślę, że to jest klucz do tego, żeby ją próbować gdzieś tam zatrzymać. Natomiast jeżeli chodzi o, o Tajki i o to, co widzieliśmy w Lidze Narodów, tam nie ma głębi składu, tam jest sześć zawodniczek, które grają ze sobą praktycznie cały czas, znają się na wylot doskonale, imponują obroną, natomiast my będziemy mieli jeszcze jeden atut w Gdańsku, którego Tajki nie będą mieli, będą to polscy kibice i ja myślę, że no hala powinna się wypełnić.
Oj tak.
Hala w Gdańsku jest duża, może nie w całości, ale tak gdyby się wypełniła w osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procentach, to byłoby, byłoby cudownie.
Oj, ja zapraszam, bo to jest bardzo ważne tak dla dziewczyn, jak i w ogóle dla całego turnieju, dla oprawy, bo oczywiście to jest zupełnie inaczej, jak grasz przy pustych trybunach, a inaczej jak się gra właśnie, kiedy siedzą tam kibice.
Tak jest, na wszystkie mecze. Mhm. Dominikana, Korea i Turcja później.
I tu nawet nie mówię tylko o tych polskich meczach, ale także o meczach pozostałych zespołów. Ja jeszcze chciałam może troszeczkę nawiązać do tych Tajek, bo tutaj mam wrażenie, że są trzy, może cztery te nazwiska, które będziemy powtarzać. Czaczuon, która tutaj w tym spotkaniu z Tajkami, z Turczynkami trzydzieści trzy punkty zrobiła i na pewno to będzie pierwsza osoba. Pimpichaya i Archarapon. Tak naprawdę to są te trzy zawodniczki, które wystarczy zastopować, ale dobrze wiemy, że one grają tą taką szaloną siatkówkę z krzyżami, z różnymi nieoczekiwanymi zagraniami i do tego pompą, która tam naprawdę też czasami mam wrażenie, że nie wie, do kogo podaje.
Właśnie tam też, no i są te nieprzewidywalne środkowe, które na pewno nie są zbyt wysokie i mają problem, żeby się wbić bezpośrednio w boisko pomarańczowe przy swoich akcjach w ataku, ale są bardzo szybkie i gdzieś tam po łokciach te piłki przechodzą, czasami ciężko tego wszystkiego bronić, no ale musimy być optymistami, nie ma, nie ma innego wyjścia i ja powiem przewrotnie tak, no jak mamy się bać wyjść na mecz z Tajkami na Mistrzostwach Świata, no właśnie, no to gramy u siebie oczywiście, że tak i, i tu trzeba, trzeba, trzeba punktować, bo tak jak mówię, no mecz z Chorwacją nic nam nie dał kompletnie, natomiast sportowo oczywiście, bo jeszcze nic się nie wydarzyło, ale, ale dał nam poczucie tego, że możemy z dużo większą pewnością przystępować do kolejnych spotkań.
Nie, nie będziemy się bać, absolutnie nie. Gramy u siebie, gramy Mistrzostwa Świata. Nikt nam nie będzie groźny.
Nie ma co ukrywać, te drużyny z Gdańska, z naszej grupy, to będzie już półka wyżej niż Chorwacja i, i tu naprawdę trzeba będzie zagrać.
No myślę, że tylko Korea to będzie taki jeden dzień, gdzie będziemy może mogli troszeczkę zejść z tego.
No być może, no tak, rzeczywiście, Koreanki, Koreanki oglądałem, słabo zagrały, przegrały z Dominikaną zero do trzech bez, bez echa, także no zobaczymy, no. Cieszmy się, że mamy taki turniej i że
Podejmiesz się obstawienia wyniku.
trzy do zera dla Polski stawiam.
No to trzymamy kciuki, żeby tak było i no, ja wiem, właśnie dlatego celowo cię zapytałam.
<laughs> Ale ja zawsze tak stawiam, dobrze o tym wiesz, w każdym spotkaniu. <laughs>
Ja obstawię trzy dwa, bo wiem, że z Tajkami będzie bardzo ciężko, ale to co najważniejsze, to mam nadzieję, że będzie zwycięstwo.
No, może być trzy dwa.
Także pozdrawiamy i dzięki ci, Marku, oczywiście.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.